Cześć widzowie, witam was, to jest mój kolejny dzień na Roblox. Dzisiaj sobie zagramy w taką gierkę i oczywiście tutaj mamy jakieś powiadomienia, jak ja w ogóle wyglądam, widzowie, co tu się stanęło na samym początku, widzowie. I zagraj, tak, chcemy zagrać. Wybierz dziurę, tutaj widzowie, tu skaczemy, uwaga! Co się stanie, uwaga! No, uf, udało się widzowie zginąć, bo dzisiaj musimy jak najwięcej razy zginąć w ogóle. Musimy do basenu lawy, podejrzewam, że skoczyć, więc skaczemy na trzy, cztery, ale zostawcie łapkę. trzy, dwa, jeden, żeby skacze! No i uwaga, zginąłem! Teraz mam jakiś śliski lód, o co tu chodzi? Masz na cienia, co? Widzowie, to tutaj biegamy po lodzie, może tak właśnie widzowie zginiemy jakimś cudem. O, o, widzowie, poślizgłem się, poślizgłem się, trzeba biegać, biegać, widzowie, biegać, biegać, biegać. Dobrze, widzowie, biegam. Widzisz to, widziu? I tak się można, widzowie, elegancko zrobić, patrzcie. H P mi tam, wy tego nie widzicie, ale H P, uwierzcie mi, że mi schodzi, o, zginąłem właśnie, widzowie. Co to jest, widzowie, niebezpieczny mość? O nie! Zginąłem! A no tak o to w tym chodziło, X D, widzowie. Co to jest? Więzienie, jak w więzieniu zginąć? Nie wiem. Kibel otwieramy, widzowie, tak na pewno zginiemy. I co? Nie? Zginiemy w kiblu. To widzowie, jak tu zginąć, jak nie w kiblu? Może on nam powie. Haj. Jak ukończyć ten poziom? Przez okno musimy uciec, dobra. Wow! Ej, widzowie, to miało oczywiście duży sens. To akurat, to akurat był Big Brain, widzowie. Yy, dźwignia, no to pociągniemy dźwignię, widzowie. I uwaga, pociągłem dźwignię i nic się tu, widzowie, chyba nie stało właściwie. Bo widzowie, zginąłem, dobra, drugi raz, bo trzeba ją po prostu włączyć. Zjeżdżalnia, no to musimy zjechać, widzowie, po prostu, wow. A w tą dziurę może, widzowie, trafimy po prostu. Wow, wywaliłem się, dobrze, teraz tak, tak, tak. O, no widzowie, jak w to trafić, to jest ciężkie. Widzowie, chyba źle to zrobiłem, ale jakoś zginąłem. Co to jest? Przyroda. E, podejrzewam, że muszę, widzowie, z wysokości, może tutaj zamarznę jakoś. I widzowie, w ogóle tu mamy drabinkę na górze, zobacz to. E, dobrze, widzowie, cyk. Nie, nie, widzowie. Tak, o, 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 wydostałem się i teraz, widzowie, po prostu wii! I zginąłem, widzowie, troll. Ej, to jakiś poziom troll, widzowie, jest. E, e, o, widzowie. Nie! Co mam zrobić? Eee, eee, zginąłem, widzowie, tak, zginąłem, nieważne w jaki sposób, ważne, że zginąłem, widzowie. Co to? Ała! Ała, w latarnię, widzowie, głową przywaliłem. Może jak będzie większy rozpęd zrobię, to mocniej walę. Uwaga, lecimy! Nie, widzowie, to chyba znaczenia nie ma, po prostu muszę o tą lampę się obijać co chwilę. O, no, ginę, widzowie, w ten sposób, to jest mega mądry sposób. I udało się, widzowie, co teraz? Centrum kontroli, co? Żaby!
No i proszę, widzowie, to było. E, level nieznany. Eee, nie, nie można tak, widzowie. No to chyba musimy się troszeczkę przejść. Ja tu nic, widzowie, nie widzę, naprawdę, zaufajcie mi. Ej, tu, widzowie, nic chyba nie ma dalej po prostu. Nie, to co ja mam tu właściwie, widzowie, zrobić? A może po prostu tu gdzieś trzeba przejść? Tu? Nie? E, widzowie, naprawdę nie wiem. Widzowie, ja jestem głupi, przecież tu dziura jest, widzicie mi to? Mogę sobie przecież skoczyć, X D, widzowie, to było, to było banalne akurat. Jakieś ogrodzenie, widzowie, to po prostu muszę. O, wow, widzowie, jak mnie kopło mocno. Wow, wow, widzowie, tak, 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 tak dostałem mocno teraz. Nie dawać. No, no i widzowie, chyba zginąłem, tak? Czy jeszcze, czy jeszcze, jeszcze nie? Tak ciutko mi H P, widzowie, zostało. Śmiertelny deszcz! O nie, widzowie. Ręka w górę, ręka w górę. Odpowiedź na pytania, dobra, byle jak, widzowie, pozaznaczamy wszystko. Tak, na wszystko odpowiedziałem, dobrze już. No widzowie, poodpowiedziałem. Stopień drugi, co? Yy, nie wiem, tak. O, widzowie, zginąłem. Podziemna lawa, widzowie. Yy, dobrze, przejdźmy to zatem. Co to jest? A, widzowie. I co? Co się tu dzieje? Zginąłem, dobra, to widzowie było wysoka trawa. Tamten poziom był, widzowie, mega skomplikowany jak na mój mózg. Ej, tutaj coś jest, widzowie, to mnie zabije pewnie, tylko jak tu się do tego dostać? Hmm. Tak bokiem może jakoś... O, zginąłem, no to było akurat nie trudne, widzowie, przyznam szczerze. Yy, to, to po prostu chyba kliknąć musimy, nie? O, co? A przecież miałem zginąć. Eee, no dobrze. Ale widzicie mi to, widzowie, miałem zginąć, a to mnie jakoś cofa dziwnie, nie wiem o co kama zbytnio. Ale lecę jakoś, wow. Nie no, nie wiem. Widzowie, wyleciałem gdzieś w ogóle, dobra, skoczymy w przepaść, może to jest ta śmierć. Tak. Deszcz obrażeń? E, o co? O, wow, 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 widzowie, deszcz gdzieś. A może mi coś trafić, widzowie? To było mi bardzo miło, bo ja się to ani razu nie dostałem od niczego. O, dostałem raz! Dawać więcej, tu będę stał, tu na pewno coś mi trafi, widzowie. Uwaga! Ojej, no widziu, no niech coś mi trafi tutaj. Tak będę biegnął pod prąd, to mi na pewno, widzowie, coś... O, dostałem, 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 dostałem. Rozsypałem się, dobrze, co to jest? Drzwi pułapkowe, widzowie, co? Gdzie mi są drzwi jakieś? Eee, nie wiem, widzowie. Tutaj może gdzieś? To muszą, widzowie, być gdzieś naprawdę drzwi. Jak to zrobić? Bo ja nie mam pojęcia, widzowie. Dobrze, widzowie, może się gdzieś rozejrzymy, może no tam tutaj w podłodzie, nie wiem, tak myślę, gdzieś tutaj może, może tu.
Widzowie, where drzwi? To gdzieś tu muszą być chyba drzwi, nie? O, o! Dobra, udało się, widzowie. Tak mi się wydawało, że w podłocie będą, bo to było moim zdaniem, o tak, tak myślałem po prostu, tak? Co to jest? Dobrze, idziemy do góry. Wow, widzowie, jestem w ścianie? Nie wiem dlaczego ma... O co tu chodzi, widzowie, w ogóle? Jakiś labiryncik, widzowie. Nie wiem, ja się zablokowałem jakoś dziwnie. Dobrze, że ja spadłem, to było dziwne, to jest jakiś lodowy basen? Skaczemy, widzowie! Ała, mrozi troszeczkę. O tak, widzowie, po prostu musimy skakać i wyskakiwać z niego. To jest, widzowie, akurat good tactic moim zdaniem. I po prostu się zamrożę, widzowie, z czasem. Będzie tak mi bardzo zimno, że ja zginę, widzowie, z tego zimna. Uwaga! Halo! Ej, dobra, jest, widzowie. Dziwny sklep spożywczy, o co chodzi? Wow! Dobra, widzowie, chyba już wiem, o co tu nawet chodzi. Będziemy do ciągle na łeb spadać. Wow, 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 dostałem, widzowie, mocno. Jeszcze to. Wow! Jeszcze to, widzowie, na koniec. Wow! Jeszcze to, widzowie! Ej, tylko to się to przyblokowało. Wow! Dobrze, widzowie, udało się. Co teraz jest trudny? Co to jest? Eee, widzowie. Dobra, skoczymy. Wow, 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 wow. A widzowie, trzeba się jakoś chyba rozpędzić. Dobra, uszczaję, widzowie. Robimy tak. Uuu. E, nie, nie wyszło. A widzowie, dobra, to było, to było mądre, widzowie, to było bardzo mądre. Yy, wykop dziurę, dawaj łopaty i kopiemy. Tutaj, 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 kopiemy ładnie. A, o, wykopałem dziurę, widzowie. I to jest elegancko. To jakaś maszyna do lodów? Złamany. Maszyna do lodów. Truskawka. To widzowie złamane, to może mogę... Ała! Wow, to było giga mocne. Widzowie, w tym filmie na tyle. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Żegnam, pa pa, trzymamy.